Były pretensje, że gmina robi za słabe ruchy. I tutaj nie chcę polemizować, bo moglibyśmy godzinami mówić, nie odbijam żadnej piłeczki, ale właśnie jeszcze rok temu na sesji lutowej padło hasło, dlaczego wszystkich szkół pan burmistrz od razu nie proponuje na przekształcenie, bo wtedy byłaby sprawa równorzędna, gdy chodzi o statut nauczyciela dla wszystkich pracujących na oświacie. To jest wyciąg z protokołu ubiegłego roku, sesji lutowej. Poszczególne komisje w ubiegłych latach cały czas z pretensjami, dlaczego nie mówi się o Gierałcicach jako miejscu, które dla pana burmistrza jest miejscem szczególnym, bo takie były hasła. Kiedy rok temu przedstawiona była sytuacja likwidacji, a potem przekształcenia dwóch szkół w Biskupowie i w Harbielinie, tak jak w poprzednich latach wskazywaliśmy, że dana szkoła ma szansę, jeżeli będą uczniowie. I rok temu na tej sali padło stwierdzenie, tak jak dzisiaj pada, że Gierałcice, jeżeli nie będą miały 60 dzieci od września, niestety procedura będzie przeprowadzana. Tak jak w tym roku mówimy do Nowego Świętowa, które ma już dzieci 58. Identyczna sytuacja. Jak ma wyglądać marketing, żeby ta liczba 60, o której tyle się mówi, ona nie jest w żadnej uchwale, ale w tym, co zostało opracowane w roku 2005, kiedy mówiliśmy, jakie przyjąć kryteria, skoro nie ma formalnie bonu oświatowego, o którym ministerstwo wielokrotnie mówiło. Bon oświatowy jako ten, który daje pełną możliwość wypowiedzenia się na temat danej placówki. I wtedy też powiedziałem na tej sali, że prawdziwym bonem oświatowym jest to dotacja na jedno dziecko, które dajemy do stowarzyszenia. Bodzanów jako jednostka, może dlatego, że jest najbliżej Głuchołaz, ma przedszkole wypełnione na takich samych zasadach jak dwa przedszkola funkcjonujące w samym mieście. Gierałcice również ściągnęły kilka osób do przedszkola spoza samej miejscowości Gierałcice. Dlatego, że to miejsce oferujemy dla rodzica, jeżeli chce dać dziecko do przedszkola, wskazujemy, że nie tylko w mieście, ale też w Bodzanowie. Tam dużo dzieci z Głuchołaz jest w Bodzanowie, może dlatego, że jest pełne wyżywienie, ale jest to placówka, która najbardziej przyciąga dzieci do przedszkola, a następnie te dzieci zostają w szkole. Programy unijne. Z programów unijnych utworzyliśmy kilka dodatkowych oddziałów przedszkolnych, które funkcjonują między innymi w Nowym Świętowie. W poprzednich latach były również w innych.
Jest to wyjście jak najbardziej w edukację wszystkich osób najmłodszych. Pytacie się Państwo, skąd liczba 60? Kiedyś by powiedzieliśmy, że jest to granica, której teoretycznie przekroczyć nie można. Według wyliczeń, które daje ministerstwo, szkoła jednociągowa, podstawowa, typowo wiejska, 6 oddziałów plus zerówka, zatrudnionych 12 nauczycieli, 11 etatów, średnio w Polsce 7 dyplomowanych i 4 mianowanych. Tak wynika z arkusza. Gwarantowane wynagrodzenie 560 074 zł, uczniów tutaj akurat 55. Subwencja dla tej szkoły wyliczona 281 tysięcy. Żeby pokryć tylko płacę nauczycieli, a w szkole powinno być 110 uczniów. A gdzie reszta? Utrzymanie budynku, administracji, obsługi, ogrzewania. Aby wystarczyło subwencji, powinno być minimum 200 uczniów. To są dane, które są ogólnie dostępne. Wyszliśmy wtedy z założenia, bo to nie jest tylko mój pomysł, był wynikiem pewnego kompromisu, że nie 110, ale może dajmy 60. Dajmy 60 jako taki punkt, do którego będziemy się w jakiś sposób odnosić. Kiedy 2 lata temu grupa powołana wówczas w poprzedniej kadencji do tworzenia czy wypracowania nie tyle strategii, co obrazu oświaty, w pewnym dokumencie, który został przesłany również przez dyrektorów, aby gmina nie trzymała się liczby 60, tylko podpisany przez dyrektorów liczby 50. Taki wniosek był złożony. W przypadku Gierałcic nie ma nawet 50 uczniów. To jest jakby jedna kwestia, do której chciałbym się odnieść. Cieszę się, że pan Banicki robi wyliczenia właśnie od roku 2006, bo to właśnie rok 2006 był rokiem, w którym zaczęła się największa ilość awansów zawodowych nauczycieli. Jeszcze w roku 2006 nie było takiej ilości dyplomowanych, jak mamy obecnie w gminie. I kiedy od roku 2006 ten słupek idealnie to oddaje. Wynagrodzenie, bo nie chcę mówić tylko o wynagrodzeniu, ale wypowiedzi pana Wanickiego dotyczące finansów, myślę, że do nich się odniosę. Właśnie w tym okresie średnie wynagrodzenie nauczyciela od roku 2006 w skali roku wzrosło o około 20 tysięcy złotych. I to są dane, które odzwierciedlają, dlaczego pomimo spadku ilości oddziałów koszty dodatkowo rosną. Następna sprawa, o której myślę, że możemy być również w gminie Głuchołazy W jaki sposób nie tyle zadowoleni, co że spełniamy swoje określone zadanie, gdy chodzi o nauczania indywidualne, na które ministerstwo nam nie daje pieniędzy wystarczających. Nauczania indywidualne. Kiedyś, ja pamiętam, chyba każdy z nas, jeżeli dziecko skręciło nogę, to rodzic robił wszystko, aby do szkoły to dziecko w jakiś sposób przyprowadzić. Jeżeli miało złamaną rękę, podobnie. Dzisiaj najmniejsza rzecz, która wydarza się, powoduje opinię poradni psychologiczno-pedagogicznej o nauczaniu indywidualnym. Ja nie mówię o tych sytuacjach skrajnych, które są związane z ciężką chorobą, a mamy takich sytuacji niestety w gminie dużo. To, szanowni Państwo, w roku 2010, 2011 w gminie Głuchołazy razem 47 uczniów, co daje 448 godzin nauczania indywidualnego. 448 godzin to jest półtorej szkoły w wymiarze tygodniowym. To daje nam półtorej etatu, nie półtorej etatu, półtorej placówki. Jedna szkoła wiejska jest za mało, gdybyśmy mieli mówić o kosztach związanych godzinowo na nauczanie indywidualne. To był rok 2010, 2011. Rok 2011, 2012. Mamy 46 uczniów, daje nam to 440 godzin. Czyli jest sytuacja na podobnym poziomie. Następna sprawa, o której tutaj szkoda, że nie było takiej analizy robionej. Ja chcę Państwu przedstawić następną, bardzo istotną, dotyczącą naszej wspaniałej karty nauczyciela, która niestety blokuje wielu samorządom możliwości związane bezpośrednio z tym, co mówimy dzisiaj pięknie o edukacji. Karta nauczyciela, urlopy dla poratowania zdrowia. To nie jest L4, gdzie można wysłać komisję sprawdzającą, czy ZUS to szybko robi. Nie jest to L4, jest to urlop dla poratowania zdrowia. W roku 2008 w gminie Głuchołazy 32 nauczycieli, gdzie nie mamy złotówki z budżetu państwa, wydatkowaliśmy 456 105 zł. Rok 2009 29 nauczycieli, wydaliśmy 390 565 zł. Rok 2010 18 nauczycieli, 337 586 zł. Rok 2011 18 nauczycieli, 296 232 zł. Proszę sumować to i wtedy mamy pełny obraz również wydatków, które są proponowane tutaj jako analiza całości budżetu gminy.
Budżet liceum ogólnokształcącego, o którym również tutaj wiele rzeczy zostało powiedziane. Kiedy kilka lat temu zaczęliśmy walkę, bo taka była wtedy walka, aby liceum ogólnokształcące dla naszej młodzieży było w Głuchołazach. Otrzymaliśmy z powiatu majątek w postaci obiektu, terenu i jednocześnie subwencję, która przysługuje na ucznia w liceum ogólnokształcącym. W roku 2005 subwencja wynosiła 1 218 000, wydaliśmy 1 318 000, dołożono 99 965 zł. W roku 2,6 dołożono 111 tysięcy, 2,7 51 tysięcy, 2,8 219, 2,10 347, 2,11 240. Jest to uzależnione od ilości oddziałów, ale także od urlopów, jak również od nauczań indywidualnych, od wszystkich tych pochodnych, które są związane w danej placówce. Chciałbym odnieść się jeszcze do kilku spraw związanych bezpośrednio z tym, co w gminie Głuchołazy istnieje, gdy chodzi o oświatę. Wiele gmin w Polsce dokonuje likwidacji placówek, zostawiając przysłowiową pustkę. Zwróćcie uwagę Państwo na sąsiednie gminy, tak często porównywane przez nas. Gmina Prudnik, gmina Nysa. Generalnie stowarzyszenia są wyjątkiem. Nawet jeżeli tworzą się grupy inicjatywne, żeby przejąć szkołę prowadzoną przez stowarzyszenia, nie uzyskują zgody. Tak było na przykładzie gminy Nysa w ubiegłych latach, czy też jest w innych gminach. Korfantów tutaj, bo może wszystkich rzeczy mogę pominąć w swojej wypowiedzi. My natomiast, dokonując likwidacji, zawsze mówimy, że istnieje szansa nie pozostawiania pustki. Najprościej dla gminy byłoby, aby likwidacja była pełna i nie było dalej tematu, o którym my dzisiaj mówimy. My natomiast, patrząc, to co tu również zostało powiedziane, i tutaj cieszę się, że taki głos na tej sali padł, że jeżeli kiedyś będzie sytuacja, o której tutaj chyba każdy chciałby, żeby tych dzieci było coraz więcej, być może wtedy, mając obiekty, mając kadrę, która nie znika, może wtedy będzie zbiorcza szkoła, o której mówimy na danym terenie. Tylko to wymaga dojrzałości nas wszystkich, bo kiedy było gimnazjum w Burgrabicach, wytrzymało raptem 2 lata lub 3, bo rodzice nie dali dziecka do gimnazjum w Burgrabicach, tylko do Nysy czy do innych miejscowości.
Zwróćcie Państwo uwagę jeszcze na jedną podstawową rzecz. W całej prezentacji z szacunkiem dla pana Walickiego nie uwzględnił, że prowadzenie przedszkola jest zadaniem gminy. Nie dostajemy z budżetu ani złotówki. Tam jest około 4 milionów złotych. Ponad 4 miliony złotych. Za chwileczkę pan skarbnik te dane poda. Ani złotówki z budżetu państwa nie mamy na dziecko przedszkolne, a tam też są nauczania indywidualne, tam są głębokie upośledzenia, tam gmina wczesne wspomaganie, chociaż nie do końca wszystkie przepisy pozwalają, żebyśmy mogli tym dzieciom pomóc. W przedszkolach też są urlopy dla poratowania zdrowia. Tam jest też karta nauczyciela. I tam jest też wynagrodzenie, które zmieniło się od roku 2,6 do roku 2,12 właśnie poprzez awanse. I dobrze, że się kształcimy, że awansujemy. Tylko nie porównujmy roku 2,6 do roku 2,12, bo zupełnie inna skala jest. Natomiast wydatki na oświatę. Ministerstwo mówi konkretnie, o jaką średnią powinien mieć nauczyciel dyplomowany, mianowany. I jeżeli my dzisiaj mówimy o pewnych regulacjach, to minister nas się nie pyta, czy na koniec roku mamy pieniądze, żeby dokonać wyrównania, to raz. Po drugie, czy mamy pieniądze, aby wypłacić tak zwaną średnią wynagrodzenia, która w naszej gminie naprawdę dobrze została prowadzona, bo nie dopłacaliśmy do czegoś, co jest absurdem w Polsce. Że jeżeli ktoś pracował nadgodziny, nauczyciel w szkole, a drugi nie miał nadgodzin, to musi mieć średnią i dostawał kilka, nie powiem tysięcy, bo nie chcę tutaj, ale kilkaset złotych, a czasami kilka tysięcy złotych, po to tylko, że nie miał wypracowanej tej średniej, którą minister zakładał. Więc jaki z tego wniosek? Nie mieć nadgodzin, czekać, bo i tak, i tak średnią dostanę na koniec roku z budżetu gminy. Jest to abstrakcja, o której my dzisiaj może za mało mówimy. Nie jestem zwolennikiem ani obrońcą rządu, ale dopóki oświata nie będzie w jakiś sposób gwarantowała przynajmniej wynagrodzenia nauczycielom, to gminy nie podołają temu zadaniu. Szanowni Państwo, otrzymałem oczywiście list od związków zawodowych, otrzymałem list tutaj publikowany od pana posła, otrzymałem pisma od innych posłów. To nie jest tak, że tylko dwóch posłów wypowiada się na temat szkoły w Gierałcicach. Chciałbym ustosunkować się może po kolei, bo do związków zawodowych.
Przepraszam, moment, bo dokumentów troszeczkę sporo jest. Związki zawodowe w piśmie piszą to, co tutaj również Państwo żeście podkreślali, że placówka liczy 76 wychowanków. Pytam się pana przewodniczącego, dlaczego nagle przedszkolaków traktuje jako uczniów szkolnych? Szkoła w Gierałcicach, 48, tutaj poprawiacie Państwo 49 dzieci, 28 przedszkola. I tutaj zastanowiła mnie jedna wypowiedź związków zawodowych, nie wiem skąd związki taką informację mają, ale bardzo ciekawie to zostało sformułowane. Wprowadzona reforma zakładała, by w szkole pracował dobrze wykształcony i dobrze wynagradzany nauczyciel. Temu służyło m.in. wprowadzenie stopni awansu zawodowego. To chyba dobrze, że w szkole w Gierałcicach pracują nauczyciele mianowani i dyplomowani. Oczywiście, zgadzam się z tym. I teraz przypominamy, że zgodnie z artykułem 30 ustawy Karta Nauczyciela środki na średnie wynagrodzenia nauczycieli wraz z pochodnymi, środki na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, środki na dofinansowanie doskonalenia zawodowego zagwarantowane są w subwencji oświatowej. Naprawdę mój wielki ukłon w stronę związków zawodowych, które takie rzeczy wypisują. Gdzie są zagwarantowane? Związki zawodowe, jeżeli dokonaliśmy przekształceń, a następnie poprzez likwidację kilku placówek. Kilka lat temu związki wypowiadały się w przypadku Sławniowic, Polskiego Świętowa, wypowiadały się pozytywnie. Taka sama była argumentacja. Kiedy mówiliśmy o następnych szkołach Biskupów i Harbielin, związki milczały. A dzisiaj związki wypowiadają się, podpisuje pan Kowalczyk w imieniu związku jednego i drugiego, chociaż nie ma nikogo ze związkowców nie ma w Gierałcicach, wypowiadają się, że szkoła powinna istnieć, jest to opinia wspólna. Pytam się, czy jest to rzeczywiście opinia, czy dlatego, że ktoś z rodziny pracuje w tej szkole. Bo jest to troszeczkę... Tak. Dobrze. Dobrze. Ja pani nie przerywałem, dobrze? Więc zastanawia mnie pewna rzecz. Dlaczego związki, które dotychczas identyczne uzasadnienie, a nagle zajmują stanowisko? Nasi posłowie, z całym szacunkiem dla pana Kłosowskiego, którego znam bardzo, bardzo długo. Pan Kłosowski, ówczesny kurator oświaty, w roku 2001 Kiedy gmina dokonywała pierwszych przekształceń, podpisuje, wtedy potrzebna była zgoda kuratora. Dzisiaj tej zgody nie potrzeba. Pan kurator podpisuje spokojnie wówczas, być może ciężko mu było podpisać, ale wyraża zgodę na likwidację 6 placówek w gminie Głuchołazy. Nie zgadza się tylko i wyłącznie na jedną Polski Świętów z prostego względu, bo wtedy kuratorium po wielu, wielu latach po raz pierwszy dało część pieniędzy na remont sali gimnastycznej w Polskim Świętowie. Pozostałe szkoły z przyczyn demograficznych, jak pisze, uznaje uzasadnienie gmin jako kurator opolski, kurator oświaty podpisuje. Dzisiaj mówi o wartości małej szkoły. Cieszę się, że pan, który był wiceministrem edukacji zarządów określonej kadencji, dlaczego wówczas ta subwencja na szkoły wiejskie, te małe szkoły, nie została w jakiś sposób tak przygotowana, żebyśmy mogli dzisiaj, tak jak państwo, mówić o wartościach małej szkoły? Mała szkoła to jest wartość i chyba nie musimy się przekonywać, bo wszyscy doskonale wiemy. Bezpieczna, spokojna, tylko gdzie jest ta granica, że my mamy możliwość jako gmina utrzymania, naprawdę utrzymania tych szkół. Nie chcę, żebyśmy tutaj przeradzali się w jakąś debatę, bo można mieć wiele pretensji i prawdopodobnie samorządy zaczną składać wnioski sądowe, że utraciły możliwość prowadzenia szkół ze względu na to, co związki piszą, że jest to zagwarantowane wynagrodzenie w subwencji oświatowej. Nie jest zagwarantowane. To, co Państwu tutaj podaję, te dane, one naprawdę odzwierciedlają sytuację, jaka ma miejsce w Polsce. Która szkoła ma szansę przetrwania? Ta, która jest szkołą, tak jak my dzisiaj mówimy o szkołach, gdzie jest przynajmniej minimum 10-15 oddziałów. Tu nie chodzi o ciąg 1-6, pan Gębala może źle to określił. Tu chodzi o ilość oddziałów. Nie, że jest 6 poziomów, tylko ilość oddziałów. Wtedy subwencja w szkołach miejskich czy w gimnazjach teoretycznie ma szansę być zamknięta w jakimś tam kręgu niewielkiej dopłaty przez gminę. Co do dojazdu, przecież dzieci są przywożone i z Podlesia, i z Konradowa do szkoły numer 2, i z innych miejscowości, których obwód niestety został wskazany. Zwracam się tutaj jeszcze raz do Państwa, do mieszkańców Gierałcic. Kiedy pierwsza informacja rok temu pojawiła się, wówczas już mówiliśmy o szkole w Gierałcicach jako tej, która musi mieć więcej dzieci, bo nie obronimy tej szkoły. Państwo na zebraniu przeczytaliście na prezentacji Moją wypowiedź. Zaproponuję Radzie Miejskiej likwidację podstawówki w Gierałcicach w przyszłym roku szkolnym, zapowiada burmistrz Głuchołaz. I tak dalej. To jest artykuł z MTO. Do tej wiejskiej szkoły chodzi obecnie 49 uczniów. Tymczasem władze gminy przejęły, że aby zamykać wiejskie placówki, które mają mniej niż 60 uczniów. Powód: ich utrzymanie jest za drogie. W tej części gminy podobny los spotkał już wcześniej szkoły w Sławniowicach, Biskupowie, Burgrabicach. Ostatecznie jednak żadnej nie zamknięto. Funkcjonują nadal i tyle, że pod egidą lokalnych stowarzyszeń. I wówczas, szkoda, że na tym zebraniu Państwo nie podaliście pełnej prezentacji, wypowiedź pani dyrektor. My także powołamy stowarzyszenie i będziemy chcieć przyjąć prowadzenie placówki, zapowiada dyrektor Szkoły Podstawowej w Gierałcicach pani Halina Wojtyła. Porozmawialiśmy już z tymi rodzicami i są zainteresowani. Moim zdaniem przy tej ilości uczniów i dodatkowo 30 przedszkolakach powinniśmy sobie poradzić finansowo. Stowarzyszenia mają dzisiaj możliwość utrzymania tego, co gmina nie jest w stanie utrzymać. Stary Las poza szkołą, przedszkolem prowadzi świetlicę wiejską, gdzie dostaje również z gminy dotacje. Czy to jest najlepsze rozwiązanie? Nie wiem. Ale nie zostaje pustka. Ja naprawdę chciałbym, żebyście Państwo w pełni mieli informację, że to jest nie tylko i wyłącznie jakaś gra pod kątem zlikwidowania czegoś, ale pozostawienie placówki publicznej, bo stowarzyszenia prowadzą publiczną szkołę podstawową poza Jarnołtówkiem gimnazjum, jako niepubliczna.